W każdym razie, słuchaj, zrobiliśmy ci już fajny wstęp, już się wygadałeś sobie, pogadajmy teraz o innych, bo to jest podcast, w którym staramy się trochę obrażać to, to co się dzieje na YouTubie.
Dobrze.
Obrażać, oceniać, nie wiem, cokolwiek.
Ja nie obrażam nikogo nigdy.
Słuchaj, proste pytanie, bo zawsze często komentujesz w odcinkach z dupy godzinnych, co się wydarzyło, co się działo i tak dalej. Musisz mi powiedzieć, co ci ostatnio wkurzyło, ale tak naprawdę, naprawdę wkurzyło na YouTubie, co cię wyniosło z równowagi? Czy był jakiś twórca, czy był jakiś film, czy może jakieś zjawisko, czy może coś nawet z perspektywy hmm. algorytmów YouTube'a, stary, co, co tak naprawdę cię striggerowało?
Wiesz co, nie. Znaczy inaczej. Nie stricte na YouTubie, tylko w ogóle ja o tym mówię zresztą od bardzo dawna u siebie w programach, że jedną z najbardziej wkurzących mnie rzeczy jest, jest bezrefleksyjny lincz. I, i to się często, i to często zazębia się z YouTube'em, bo pamiętam chyba pierwszy raz byłem tego świadkiem, kiedy, mm, kiedy taki jeden gość, nie pamiętam jak on się nazywał, Kuba Król, czy jakoś tak, wrzucił do sieci wideo, jak się maluje, czyli jak się maluje chłopak do szkoły. I posypała się na niego taka nagonka, a większość youtuberów, którzy tam komentują, komentowali wówczas, to był dwa tysiące piętnasty rok, to zaczęli go jechać, ale tak strasznie jechać, wiesz, śmiać się z niego.
No jakieś serafiny, tego typu rzeczy, nie? Takie...
I oczywiście można się pośmiać z pewnych rzeczy, które są z tym związane, ale to było zachęcanie wręcz ludzi, żeby wchodzili do niego i go napierdoli. To samo było z Martą Linkiewicz, jak zrobiła Oreo w tym, tam w, w busie i jak się okazała <laughs> dosłownie gimbusiarą.
No, było. A się okazało, że ona jest teraz na szczycie, jest super gwiazdą i robi kontrakty na Instagramie za pięćdziesiąt koła, a to wiesz.
Jasne, jasne. Chociaż do niedawna jeszcze ona wspominała o tym, że nikt z nią nie chce robić rzeczy, bo jest za bardzo kojarzona z tamtą sprawą. Jak widać, to się wszystko rozmywa. I to, i to wszystko się rozmywa po prostu. Nie?
Stary, ale poruszyłeś temat właśnie tego króla. E, wydaje mi się, że Polska jako kraj, w ogóle jak my jako społeczeństwo internetowe też, to zaliczyliśmy flipa od tamtych czasów. Ta sprawa z królem to jest sprawa, Jezus, przed pięciu lat?
Mhm.
Coś takiego, ale wydaje...
<laughs> Słuchaj, patrząc na to, co się dzieje w Białych Stokach i e, w Białymstoku, przepraszam, i w tego typu e, miastach, no to to wcale flipa nie zaliczyliśmy.
Dobra. Ale my mówimy o dungeonach e, prawicowców. Tu mówisz o takich spotach, które są imo...
Nie. Ja mówię o, ja mówię o zwykłych ludziach, wiesz, ja nie mówię o ludziach, którzy mają pogląd skrajnie prawicowy. Ja mówię o zwykłym, szarym człowieku, który łyka ten pogląd, który ktoś mu podsunie pod nos. I jeżeli powie, tego macie nienawidzieć albo tego macie nienawidzieć, to on to robi, bo ludzie, ci, pewne grupy społeczne w pewnym momencie są obwiniane o to, że w Polsce <laughs> jest źle. Tak jak byli, nie wiem, jeszcze rok temu uchodźcy byli na takim głównym świeczniku.
To prawda, ale wydaje mi się, że mimo wszystko na przestrzeni lat to się trochę zrównało, to się trochę polepszyło, takie ja mam wrażenie, bo na przykład, wiesz, mm, dla mnie coś takiego, taki kanał jak w ogóle Poland, jakby, jak wrzucali filmy te pięć lat temu, to byli tak samo potraktowani jak król, a nawet gorzej.
Ja mam nadzieję, no. Mhm. Tak, tak.
A w tym momencie oni są na hypie, wyrosło całe nowe drzewo ludzi, którzy się tym interesują, którzy lubią tą, Jezu, nie wiem jak to nazwać, nazwę subkulturę to obrażę, ale to się nagle stało trochę takie trendy, że...
Nie, nie, nie. Bo oni są jak takie stare małżeństwo i tutaj nie patrzysz kompletnie na ich płeć. To są tacy goście, to jest, to jest też, pamiętaj, że oni są tak w ten swój specyficzny sposób złośliwi, drążący i tak dalej, bo e, oni są troszeczkę może na, na wyraz to powiem, ale jak redakcja Pudelka. To są właśnie ludzie, którzy biorą jakieś newsy i sprzedają tobie te newsy, opowiadając o nich w taki zaowalowany sposób, nie? Żeby pokazać, że zobaczcie, co oni zrobili. Jak to są, to są rzeczy, które teoretycznie nie interesowałyby nikogo, zwykłego szarego Kowalskiego zresztą. To bardzo często pada, jak ja widzę komentarze, e, na przykład na Pudelku. Dlaczego czepiacie się tej dziewczyny? Co ona wam zrobiła? Pudelek, jesteście najgorsi, albo Super Express, jesteście najgorsi. Tylko że komentują to ludzie, którzy napędzają to wszystko, którzy chcą o tym czytać. Więc ludzie, którzy mówią, że ktoś tam jest najgorszy, że czemu się go czepiacie i tak dalej, że wy jesteście najgorsi, bo się go czepiacie, to są ludzie, przez których właśnie inni ludzie się czepiają tamtej osoby.
Okej, chyba rozumiem, ale strasznie popieprzona narracja gdzieś.
Bo to jest strasznie popieprzone. Bo to jest strasznie popieprzone i w ogóle Poland to są goście, którzy, którzy rzeczywiście mogliby mieć ciężej e, kilka lat temu, ale w tej chwili już też przyzwyczaili swoją widownię. Oczywiście ta skrajna widownia, oni i takich nie będą oglądać, e, ta skrajnie taka prawicowa, chociaż na pewno też się znajdą tacy, którzy będą chcieli e, coś tam wyłuskać. Natomiast e, taka skrajnie jakby widownia, która ma swoje zatwardziałe, ortodoksyjne poglądy, no to oczywiście nie, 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 nie będzie tego łykała.
Okej. To ja rzucę jeszcze inny pogląd, będziemy się kłócić. W ogóle strasznie polityczna się zrobiła ta rozmowa, ale uważam, że spoko, mamy flow, to, to lecimy dalej.
No właśnie widzę. Ja jestem, wiesz, uznawany za e, skrajnego lewaka, gdzie, gdzie, o Jezu, gdzie, gdzie tak samo męczy, męczy mnie to lewactwo tak strasznie, więc ciężko, ciężko jest dogodzić wszystkim, no.
To może... To ja ci zaproponuję taką teorię, może się z nią zgodzisz, może nie. O ile kiedyś w Polsce była, było tylko silne prawactwo, teraz stało się też trochę silne lewactwo.
Mhm.
I mamy dwa obozy. Kiedyś w Polsce był tylko jeden silny obóz, to były prawaki w internecie, ale na przestrzeni ostatnich lat rzeczywiście powstała cała subkultura lewactwa, która też się rozrosła i też jest mocna i też kanały, które opierają się na właśnie takim trochę zachodzie, trochę wieją zachodem, trochę wieją L G B T, to też jest trendy.
Mhm.
To też się w Polsce stało bardzo trendy, bardzo spoko, ludzie to teraz szanują, oglądają, ale mamy całą prawą stronę, która też jest bardzo silna w internecie, foliarze, anty-covid, antyszczepionki.
Wiesz, prawa strona za chwilę się z tobą nie zgodzi, że oni nie są żadnymi foliarzami i tak dalej, nie? Więc tu, tutaj...
Ale lewa strona też się ze mną nie zgodzi, oni uznają, że są normalnie, prawda jest gdzieś po środku. Gdzie jest? Nie wiem. Ty wiesz? Ja też nie wiem.
E, ale to, co, to, o czym mówisz, to ja się z tobą zgodzę tutaj, nie tak jak wspomniałeś na początku, że być może się z tobą pokłócę, nie, zgadzam się z tobą jak najbardziej, że lewa strona w tej chwili zyskała dosyć mocną siłę. Ja nie mówię, że są wspierani przez tam Sorosa, przez te wszystkie jakby te rzeczy, to nie, to nie o to chodzi. Każdy jest wspierany przez kogoś i nie da się tego gdzieś tam wyprzeć. Natomiast, natomiast oni rzeczywiście zyskali na sile. Poprawność polityczna stała się wręcz do pożygania w tej chwili i, i tak jak rozumiem, że nie można się z kogoś nabijać po to, żeby go krzywdzić, bo bardzo często tak robili ludzie, tak w pewnym, za chwilę już nie będziemy mogli nic powiedzieć i, i, i jakby to jest skrajność w drugą stronę, która jest bardzo zła, jak ta taka, nie wiem, czy kojarzysz taką feministkę, co to wywiad był z nią kiedyś tam chyba Plotek, czy ktoś z nim robił, że no ja dokonałam aborcji szóstego stycznia.
No tak, była taka sprawa.
I, i, i która się jakby tym szczyci tylko po to, żeby się szczycić tym. To jest e, Przez to ona psuje jakby wizerunek tych wszystkich ludzi. Tak samo jak skrajni naziści psują wizerunek prawej strony, bo ja nie twierdzę, że prawa strona jest zła, że myślenie po prawej stronie jest złe, tak samo myślenie po lewej nie jest złe. Najlepiej, jeżeli to się spotyka gdzieś po środku. Najgorsze są właśnie skrajności, zarówno po lewej, jak i prawej stronie. I to mnie wkurwia, no szczerze mówiąc.
No właśnie, też ja, wiesz co, nie czuję się jakimś mega prawakiem, nie? Ale generalnie coś, jak patrzę na lewą stronę, staram się zawsze gdzieś być po środku, wiadomo, nie? Ale wydaje mi się, że często jak ktoś się stawia bardziej po lewej stronie, jest taki bardziej tolerancyjny i tak dalej, to on się aż tym szczyci, że on jest mądrzejszy, że jest inteligentniejszy.
Mhm.
Wiesz, tam nie ma często argumentów. Tam po prostu wy jesteście nietolerancyjnym g***em, koniec.
Ale wiesz, to jest takie też powiedzenie, ja się z tym spotkałem, pamiętam jeszcze w liceum, kiedy, kiedy byłem skinheadem, bo w liceum po prostu goliłem, no takim skinheado-ojem, nie, trochę byłem, bo i słuchałem punkowej muzyki i tak dalej. Jakiejś ideologii, za, ideologia jakaś za tym straszna nie szła, ale no, no były takie sytuacje właśnie, że na przykład przychodził do mnie jakiś taki kur... gość w dreadach, który był wyższy ode mnie o łeb i mówi, coś ty taki kur... nietolerancyjny, chcesz w pierdol? I to jest, wiesz, i sobie myślę, a gdzie twoja tolerancja, nie? I, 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 i zastanawiałem się przez dwadzieścia lat nad tym, szczerze mówiąc, i za każdym razem sobie coś innego wyciągałem z tego, tylko dochodzi do mnie in, inna rzecz, wiesz, ja na przykład nie toleruję ludzi krzywdzących innych i to jest nieważne, czy to jest prawa czy lewa strona.
No właśnie, to jest dobre pytanie, no.
Strasznie wkurza mnie, jeżeli ktoś swoją postawą namawia do tego, żeby kogoś kur... gnoić, albo żeby kogoś zlinczować, albo że na przykład tylko moja jakby, moje myślenie jest prawdziwe, twoje ni chuja, nie? Jakby, wiesz, że nie, nie ma pola do dyskusji, tylko jest pole do agresji. Ja strasznie nie lubię agresji e, e, związanej z tym, że ktoś ma inne poglądy niż ty, albo nie wiem, woli kurwa e, s*** no.
Wiesz co, to jest w ogóle temat, który wypłynął tak trochę strasznie spontanicznie, ja w ogóle go nie planowałem, ale to jest spoko. A to jest spoko również dlatego, że możemy płynnie przechodzić do tematu algorytmów, bo gdzieś nie miał być to temat konik tej rozmowy, no bo jednak wydaje mi się, że
To konik zwalny. <laughs>
powiedzmy, że konik zwalony, ale wydaje mi się, że to się też odbija na mediach.
Mhm.
Że media, przynajmniej regulaminy YouTube'a, regulaminy mediów w ogóle społecznościowych, Facebooka, Instagrama, gdzieś tam są skierowane bardziej na lewo. Czy ty tego nie widzisz, czy ty to widzisz? Bo ja chyba trochę to widzę, że tolerancyjnie, jak robisz filmy tolerancyjne, to jest spoko, kiedy chcesz wyrazić bardziej prawicowe poglądy, to już może spoko nie.
Ale wiesz, nie możesz robić też filmów tolerancyjnych, w których mówisz o tym, że jest nietolerancja i że ta nietolerancja jest zła, bo algorytm YouTube'a wyłapuje to pewne słowa hasła, które mówisz i nie będę ich tutaj używał nawet, żeby tobie nie wyłapało czegoś. Nawet jak mówisz o czymś w pozytywny sposób, to on i tak raz, że ci to może zdemonetyzować, dwa, może to ukrywać, bo to jest newralgiczny temat. To jest temat, który może spowodować e, przykrość u pewnych osób. Ale wiesz, to się nie wzięło znikąd jakby to wszystko. To się wzięło e, z tego, co się działo w pewnym momencie na YouTubie. Nie mówię o Polsce, tylko mówię o zagranicy.
Oni musieli zacząć monitorować to bardziej, bo pojawiały się takie totalnie foliarskie rzeczy, pojawiały się teorie spiskowe, które jakby namawiały do tego, żeby właśnie, tak jak mówię, krzywdzić innych ludzi. Pojawiały się kanały, które były skierowane dla dzieci, a które były z treściami pedofilskimi. Więc ja się nie dziwię, że YouTube wziął w pewnym momencie się za, za, te, za, za szyję i zaczął coś z tym robić, nie? Ale masz rację, to na pewno taka większa, jakby większy przymus tolerancji, bo, bo tutaj nie, widzisz, tolerancja jest też takim strasznie złym słowem, bo tolerancja jest czymś, że możesz kogoś traktować jak gówno, ale go tolerować. I to, i to jest też bardzo niefajne, wiesz, to, to, to co się dzieje. Niestety nigdy nie będziemy żyli w świecie, w którym ludzie się kochają, no to prawda i trzeba dochodzić do pewnych jakby wniosków wspólnie.
Wszyscy będą zgodni, tak, no, to jest niemożliwe.
I to też doświadczenie, wiesz, robi. Ja na przykład, dopóki nie, nie przeprowadziłem się do Warszawy, kiedy mieszkałem jeszcze w Katowicach, nie znałem nikogo, kto jest gejem. Nikogo po prostu nie znałem. I dlatego miałem gdzieś tam w głowie przeświadczenie, które wmawiali mi koledzy w liceum, że geje są tacy, że gej będzie próbował cię poderwać, że będzie coś tam i tak dalej. Kiedy przeprowadziłem się do Warszawy, poznałem, no, pracując w telewizji, to bardzo dużo jest osób e, homoseksualnych i jakby poznałem mnóstwo tych ludzi. I ja doskonale wiem, że jeżeli nawet taki ultraprawicowiec e, poznałby kogoś, kto jest gejem, nie miałby z tym żadnego, żadnego problemu.
Często nawet by nie poznał, ale takiego, wydaje mi się, takiego zwykłego geja, który jest po prostu gejem.
Znaczy wiesz, co jest najgorsze? Najgorsze jest, kiedy wyciągają kartę kolegi geja e, i mówiąc, że hej, ja mieszkałem kiedyś z kolegą gejem, więc ja jestem tolerancyjny, bo z nim, e, bo go nie pobiłem, nie?
O Jezu, taką kartę reżyser życia zaczął wyjmować.
Coś było, nie?
Coś było, że on nagle, albo ja mam tylu zagranicznych kolegów, albo ja mam...
Że w akademiku coś tam...
Tak, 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 że tam jego czarnoskórzy koledzy zaczęli wysyłać filmiki, że on jest spoko. No nie wiem, no...
No wiesz, no...
Lansowanie się na kolegę geja w tych czasach jest trochę jebane.
W ogóle jest jebnięte lansowanie się na jakichkolwiek kolegach generalnie. Jakby jeżeli ktoś musi potwierdzić to, że ty nie jesteś taki, a, a, a taki, no. To twoje zachowanie jakby wynika, znaczy to twoje zachowanie daje świadectwo tego, kim jesteś. Aczkolwiek tu, tu jednak bym, yy, wiesz, moim zdaniem trochę za mocna jest przypierdolka do niego, ze względu na to, że wrzucił jakiś rasistowski komentarz, kurwa, wiesz, kilka lat temu, czy tam nie, nie wiem kiedy to było, czy to jest sprawa jakaś świeża, czy jakaś to jest dawna. Żartować sobie można tak naprawdę z wszystkiego, tylko trzeba wiedzieć jak, trzeba wiedzieć w którym momencie i na co sobie można pozwolić. To jest tak jak na roastach, na, wiesz, jesteś z osobą, którą roastujesz, to to jest o wiele łatwiejsze do przełknięcia dla ludzi, że kogoś jesz, kto jest obok ciebie, niż kiedy nagrywasz na kogoś film, w, w którym drzesz po prostu z niego łacha, prawda?